Medjugorje ostrzega. Przygotuj się, ponieważ wielkie wydarzenie może wydarzyć się wkrótce. Mówi się, że Matka Boża ukazała się wizjonerom z tej małej wioski w Bośni i Hercegowinie i przewidziała katastrofalne wydarzenie, które zmieni historię ludzkości. Trzy dni ciemności i całkowite globalne blackout. Konsekwencje tej przepowiedni są poważne i przerażające, wymagając przygotowania duchowego i fizycznego na nadchodzące wydarzenia. Według przepowiedni wydarzenie zacznie się nagle bez wcześniejszego ostrzeżenia, pogrążając świat w całkowitej ciemności. Nie będzie światła, elektryczności, a komunikacja zostanie przerwana. Ludzie są radzeni, aby pozostali w domach, zamknęli drzwi i okna oraz unikali jakiegokolwiek kontaktu z zewnętrzem. Strach rozprzestrzeni się jak cień, a tylko ci, którzy będą przygotowani duchowo i fizycznie, będą mogli przetrwać te trzy dni ciemności. Obraz wygaszonych, pustych miast i opresyjnej ciszy tworzy wyraźne poczucie terroru. Ludzkość będzie musiała zmierzyć się ze swoimi najgłębszymi lękami, gdyż nieznane przeniknie do umysłów i serc. Ale to dopiero początek, ponieważ prawdziwe niebezpieczeństwo dopiero nadchodzi. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej aktualizacji. Prawdziwe ciemności nie są tylko na zewnątrz, ale także w nas samych. Matka Boża podkreśliła znaczenie intensywnego przygotowania duchowego. Ludzie są zachęcani do ciągłej modlitwy, szukania odkupienia i oczyszczenia swoich dusz. Ten okres ciemności będzie próbą dla ludzkości, momentem, w którym siły zła będą próbować wykorzystać ludzką podatność. Tylko poprzez modlitwę i łączność z Bogiem będzie możliwe opieranie się pokusom i pułapkom, które się pojawią. Modlitwa różańcowa została wskazana jako potężne narzędzie do uzyskania boskiej ochrony. Słowa różańca będą świecić jak światło w ciemności, prowadząc wiernych przez chaos. Szczera dewocja i niezachwiana wiara będą najskuteczniejszymi broniami przeciwko ciemnym siłom, które będą próbować infiltrować domy i umysły ludzi. Oprócz przygotowania duchowego, niezbędne jest także zgromadzenie podstawowych zapasów do przetrwania trzech dni ciemności. Nieużywalne jedzenie, świece, woda pitna i inne artykuły przetrwania powinny być zgromadzone z wyprzedzeniem. Zdolność do oczyszczania wody stanie się kluczowa, ponieważ zewnętrzne zasoby nie będą dostępne podczas blackout. Podstawowe umiejętności przetrwania, takie jak rozpalenie ognia i gotowanie bez elektryczności, również będą potrzebne. Utrzymanie ciepła będzie niezbędne w świecie bez światła i technologii. Ludzkość będzie musiała na nowo odkryć starożytne wiedze i tradycyjne praktyki, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Każda rodzina powinna przygotować się tak, jakby to była ostatnia szansa, ponieważ niepewność przyszłości wymaga pełnego przygotowania. W czasach kryzysu solidarność i wiara wspólnotowa stają się kluczowe. Przepowiednia z Medjugorje zachęca wspólnoty do jednoczenia się, wspierania się nawzajem i dzielenia się zasobami i modlitwami. Modlitwa zbiorowa będzie latarnią nadziei i siły, łącząc serca i dusze w niezłomnej więzi wiary.
Rodziny powinny otworzyć swoje domy dla tych, którzy są w trudnej sytuacji, tworząc sieci wsparcia, które będą mogły przetrwać przeciwności. Dzielenie się zasobami, takimi jak jedzenie i woda, stanie się aktem miłości chrześcijańskiej, sposobem na okazanie wiary poprzez działania. W tych chwilach ciemności światło wspólnoty będzie cennym przewodnikiem. Na koniec przepowiednia oferuje obietnicę przewodnictwa i boskiej ochrony. Matka Boża i Jezus Chrystus będą obecni, opiekując się wiernymi i oferując ochronę przed siłami zła. Utrzymanie wewnętrznego spokoju i zaufania w Bożą opatrzność będzie niezbędne do przetrwania nadchodzących prób. Wizjonerzy z Medjugorje mówili o namacalnej obecności Matki Bożej, która będzie czuwała nad wiernymi w tych trudnych czasach. W trakcie dni ciemności Matka Boża zapewnia wiernych, że nigdy nie będą sami. Odmawianie świętego różańca, czytanie Pisma Świętego i medytowanie nad tajemnicami boskimi będą sposobami na utrzymanie łączności z niebem. Nawet w najciemniejszej ciemności światło wiary będzie świecić intensywnie, prowadząc ludzkość ku zbawieniu. Wiatr wył między gałęziami nagich drzew, przynosząc ze sobą szept dawnego strachu. Gwiazdy wydawały się gaśnieć jedna po drugiej, jakby samo niebo żegnało się ze światłem. Noc pierwszej ciemności wreszcie nadeszła, a świat przygotowywał się na wejście w bezczasowy otchłań. Gdy słońce zachodziło na horyzoncie, nienaturalna cisza opadła na miasta i wioski. Ulice, zazwyczaj ożywione ruchem i głosami, były puste. Ludzie szukali schronienia w swoich domach, postępując zgodnie z radą wizjonerów. Drzwi i okna były zamknięte i uszczelnione, tworząc bariery przeciwko nadchodzącej ciemności. W domach rodziny gromadziły się na modlitwie. Światło świec rzucało drgające cienie na ściany, tworząc atmosferę powagi i lęku. Każda modlitwa była szeptem, każde słowo nadzieją. Twarze były wyraźnie napięte, ale oczy świeciły wiarą. W trakcie tych dni ciemności obecność Matki Bożej będzie odczuwana, przynosząc pocieszenie i ochronę wiernym. Wiara będzie światłem, które poprowadzi wszystkich przez chaos, aż do momentu, gdy światło dnia znów zacznie świecić. Gdy ostatnie światło dnia zniknęło, absolutna ciemność otoczyła świat. Nie było księżyca ani gwiazd, tylko głęboka i przytłaczająca czerń. Na zewnątrz powietrze było nieruchome i bez ruchu. Nie było dźwięków ani ruchów, tylko przerażająca cisza, która zdawała się ważyć na duszy każdego, kto był jeszcze przytomny. Ludzie zamknęli oczy i trzymali się swoich modlitw. Święty Różaniec był odmawiany bez przerwy, z oddaniem, które nie znało odpoczynku. Każda zdrowaś Mario była błaganiem, każda Ojcze Nasz prośbą o ochronę. Obecność Matki Bożej była namacalna, jak pocieszenie, które uspokajało.
Ludzie zaczęli odczuwać niepokojące obecności poza swoimi domami. Dziwne hałasy, odległe szepty i stłumione kroki odbijały się w ciszy. Siły zła, przyciągnięte ludzką podatnością, próbowały się wślizgnąć. W tych chwilach wiara była wystawiana na próbę. Niektórzy ulegli strachowi, pokonani przez rozpacz. Inni jednak znaleźli w modlitwie siłę, o której nie wiedzieli, że ją mają. Wskazówki i ochrona obiecane przez Matkę Bożą były światłem w ciemności, kotwicą, do której się trzymali. Podczas gdy rodziny izolowały się we własnych domach, społeczności nadal komunikowały się za pomocą umówionych sygnałów, takich jak migające światła. Z okien lub przy dźwięku dzwonów ludzie zapewniali się nawzajem o swojej obecności. Solidarność i wiara wspólnotowa były silniejsze niż kiedykolwiek. Zasoby były dzielone ostrożnie, aby nikt nie pozostał bez niczego. Jedzenie i woda były sprawiedliwie rozdzielane, a umiejętności przetrwania stawały się cenną walutą w tych dniach ciemności. Generozność i altruizm były największymi cnotami. Drugi dzień ciemności był najtrudniejszy. Zmęczenie i strach zaczynały ciążyć na ludziach. Świece paliły się powoli, a izolacja zaczynała wpływać na umysły. Jednak modlitwa nie ustawała. Każda dusza była zaangażowana w duchową bitwę, a każde słowo modlitwy było mieczem przeciwko ciemności. Kapłani w swoich domach kontynuowali celebrowanie mszy w samotności, ofiarując ofiarę mszy za cały świat. Dzwony kościołów, choć milczące, odbijały się w sercach wiernych. Obecność boska była namacalna, płomieniem, który płonął nawet w najgłębszej ciemności. Kiedy nadszedł trzeci dzień, zaczęła być odczuwana nieznaczna zmiana. Ciemność, choć wciąż głęboka, wydawała się mniej przytłaczająca. Ludzie poczuli nową nadzieję budzącą się w ich sercach. Obietnica Matki Bożej, że ten czas próby minie, była pewnością, której nikt nie wątpił. Trzeci dzień był ostatnią próbą wiary. Modlitwy przekształciły się w pieśni, szeptane słowa w pochwały. Obecność zła, choć nadal wyczuwalna, wydawała się ustępować przed światłem wspólnej wiary. Rodziny zjednoczyły się w jeszcze silniejszej dewocji, a wspólnoty znalazły nowe sposoby, aby wspierać się nawzajem. Gdy w końcu trzeci dzień dobiegł końca, na horyzoncie zaczęło się pojawiać blade światło. Nie było to słońce, ale boskie światło, które zapowiadało koniec ciemności. Ludzie z łzami w oczach dziękowali Bogu za prowadzenie ich przez ten czas ciemności. Drzwi i okna zostały powoli otwarte, a światło dnia wreszcie znów zaświeciło nad miastami i wioskami. Życie trwało dalej, choć naznaczone. Wiara i solidarność triumfowały, a świat był gotowy, by iść naprzód. Po trzech dniach ciemności świat już nigdy nie był taki sam. Doświadczenie zjednoczyło ludzi w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyli. Odnowiona wiara i wzmocniona solidarność stworzyły nową nadzieję na przyszłość, pokazując, że nawet w najciemniejszych chwilach światło wiary może świecić intensywnie.
Ludzie na nowo odkryli wartość modlitwy, wiary i wspólnoty. Słowa Matki Bożej na zawsze zapisały się w sercach wszystkich jako ostrzeżenie i wskazówka na przyszłość. Kościoły wypełniły się wiernymi pragnącymi dziękować i żyć zgodnie z wolą Bożą. Wspólnoty wzmocnione wspólnie przeżytym doświadczeniem stały się bardziej zjednoczone i solidarne. Wiara stała się filarem, na którym można odbudować nową, bardziej sprawiedliwą i ludzką społeczeństwo. Przepowiednia z Medjugorje ze swoim przerażającym ostrzeżeniem o trzech dniach ciemności się spełniła. Ale zamiast zniszczyć świat, zaoferowała możliwość odkupienia i odrodzenia. Dzięki modlitwie, solidarności i boskiemu przewodnictwu ludzkość przetrwała największą próbę, wychodząc silniejsza i czystsza.